Dzień dobry, witajcie kochani w Loży Sportowej. To nasze tak zwane wydanie specjalne przed derbami Łodzi. sześćdziesiąty piąty raz przyjdzie się zmierzyć drużynom z Łódzkiego w derbach Łodzi. Mówię tutaj oczywiście o łódzkim Widzewie, a także o łódzkim klubie sportowym. Dlatego postanowiliśmy zapytać ekspertów o to, jak oni wspominają derby Łodzi, a także jaki wynik będzie w najbliższą środę. Jan Tomaszewski, przede wszystkim legenda polskiej piłki nożnej, a także człowiek, który grał w barwach Łódzkiego Klubu Sportowego, opowie o tym, jak on wspomina te czasy.
Derby Łodzi zawsze były niesamowitym meczem.
Będzie również Mirosław Bulzacki, legenda Łódzkiego Klubu Sportowego, ze strony L K S-u także Marek Saganowski, który w derbach Łodzi strzelał bramki, oraz Paweł Golański, który miał przyjemność również zagrać w tak prestiżowym spotkaniu. Natomiast jeżeli chodzi o zestawienie łódzkiego Widzewa, to Rafał Pawlak, który grał w barwach również L K S-u i w barwach łódzkiego Widzewa. Będzie Sławomir Majak, legenda łódzkiego Widzewa, a także Piotr Szarpak. Eksperci to takie osoby, z których warto brać przykład i warto, aby młodzi ludzi, ludzie brali z nich przykład. Ci zwłaszcza, którzy grają w piłkę nożną i którzy myślą o tym, aby spełniać swoje marzenia, bo nie każdy może zagrać w derbach Łodzi, natomiast dziś każdy może obejrzeć ten program. Zaczynamy!
W przeszłości te derby były rozgrywane na stadionie L K S-u, który był większy i mecze były przy pełnej publiczności. Tych derbów najbardziej, które mi się tak utrwaliły, no to pierwsze derby, jak Widzew wszedł do ligi, to zdaje się przegraliśmy u siebie dwa jeden, ale, ale Widzew generalnie był lepszy z nami w, w ogólnym jakimś rozrachunku, mieli lepszych zawodników. Jeżeli robili transfery, to przeważnie kupowali za-, zawodników na poziomie reprezentacji Polski i dlatego no, byli troszkę silniejsi. L K S, Łódzki Miejski Klub, po prostu no, to co klub mógł, to yy, załatwiał transfery, ale, ale generalnie skład mieliśmy troszeczkę, troszeczkę słabszy niż yy, zawodnicy Widzewa.
Nie wszyscy mają możliwość grania derbów, to jest pierwsza rzecz, nie wszyscy urodzili się w wielkich miastach i to jest naprawdę może dość śmieszne, ale, ale tak też wygląda poprzednie derby, czyli w tych, których ja jeszcze kojarzę sobie jak grałem, to były derby, w których no, było dużo łodziaków, tak bym to powiedział, tak? Czy to byli związani z Ł K S-em, czy z Widzewem.
którzy do tej pory mieszkają w Widzewie. Natomiast na dzień dzisiejszy wszystko to, co kojarzy się z Ł K S-em i z Widzewem, bardzo mało jest tutaj takich, bym powiedział, rdzennych mieszkańców, także te derby się na pewno nawet pod względem takim typowo charakterologicznym, to tym się różnią. No jeżeli, nie wiem, jest Szarpak, jest Wyciszkiewicz, który grał i w Ł K S-ie Widzewie, jest Sławek Gula, jest Sławek Hałaśkiewicz, jest Andrzej Szulc, Wiesiek Wraga. Z drugiej strony można powiedzieć, że jest Marek Chojnacki, Mirek Bulzacki, Marek Dziuba, Tomek Wieszczycki. No to już widać, ilu, ile, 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 ilu zawodników było związanych bezpośrednio z jednym bądź drugim klubem. Natomiast na dzień dzisiejszy tutaj aż tak dużo e, takich związanych z klubem zawodników nie ma.
Swego czasu grały dwie najlepsze drużyny w Polsce. Mistrz i wicemistrz Polski. Także derby Łodzi zawsze były niesamowitym meczem, bo nie grało się o to, kto jest najlepszy w Polsce. Grało się o to, kto jest najlepszy w Łodzi na następne pół roku, czyli na następny sezon. Także to elektryzowało wszystkich kibiców i z jednej, i z drugiej strony i to było coś wspaniałego. O tym się mówiło przed meczem tydzień i tydzień po meczu. Dlatego, że tutaj chodziło o mistrzostwo Łodzi. I to było fenomenalne. No cóż, czym to się w tej chwili różni? Różni się to tym, że myśmy grali, ja oczywiście pochodzę z Wrocławia, ale czuję się łodzianinem, Boniek z Bydgoszczy, Miłoszewicz z Bydgoszczy, ale myśmy się czuli łodzianinami i myśmy po prostu walczyli o tą połówkę niżej Piotrkowskiej, a oni o połówkę wyżej Piotrkowskiej.
No ja jak, jak to wychowanek jednego z, z tych klubów, tak? Bardzo dobrze to wspominam. E, e, każde derby to, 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 to jednak inne emocje niż normalny mecz i takich emocji nigdy się nie, nie, nie przeżywało, grając normalne mecze ligowe. Wiadomo, satysfakcja jest podwójna, tak? Strzelasz bramkę dla, dla, dla swojej drużyny, dla ludzi, który, którymi się otaczałeś w przeszłości, dla, dla znajomych kibiców. Dla, dla, tak więc ta, ta świadomość tego jest, jest podwójna. Zawsze w derbach chodzi o jedno, kto będzie rządził przez najbliższy, naj, najbliższe pół roku, czy, czy, czy w jakimś dłuższym czasie do, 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 do następnego meczu. Tak więc no to jest to, jest to, jest to bardzo ważne.
W derbach.
Dwa występy i nie, i nie wspominam ich miło, bo, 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 bo pierwszy na, na Ł K S-ie remis jeden jeden, gdzie wszedłem z ławki rezerwowych, natomiast drugim pierwszy mecz na, w rundzie wiosennej przegraliśmy u siebie zero zero jeden, więc nie mam zbyt miłych wspomnień z derbów, ale, ale myślę tutaj, że, że nawiązujesz do tych obecnych, które będą jutro już, więc jeżeli mogę się do tego odnieść, to na pewno no, dwa bieguny, tak? Ł K S w tej chwili na Z, kom, z kompletem punktów, bez straconej bramki. Widzew zupełnie odrębna sytuacja, ostatnie miejsce, jeden siedem w bramkach. Na pewno mecz, yy, który wielu, wielu kibicom, kibicom odpowie, yy, o co będzie walczył L K S, o co będzie walczył, yy, o, o co będzie walczył yy, Widzew. Myślę, że derby, jak wszyscy dobrze wiedzą, rządzą się własnymi prawami, tutaj każdy wynik może paść. Na tą chwilę, biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie tabelę, fa-, faworytem jest na pewno L K S, pomimo tego, że mecz odbędzie się na Piłsudskiego.
Jest to mecz szczególny. Cieszy się dużym prestiżem wśród zawodników, wywołuje wielkie zainteresowanie wśród kibiców, stąd wszyscy czekają na takie mecze i jeżeli może do nich dojść, akurat dwie drużyny są w tej samej lidze, to wszyscy są zadowoleni. No, ja grałem po jednej i po drugiej stronie, w sumie osiemnaście występów, więc dla mnie na pewno są to mecze szczególne. Na pewno zapadły w pamięć, jeżeli chodzi o walory piłkarskie, walory takie wolicjonalne, walory takie estetyczne, walory kibicowskie. Na pewno mecz, którego życzę, żeby każdy w swojej karierze mógł przeżyć.
Oczywiście każdy mecz dla wychowanka jednego czy drugiego klubu, ja akurat wychowankiem klubu sportowego, przeżywałem te mecze podwójnie. Ja przypominam sobie pierwsze spotkania przy Leje Unii dwa, gdzie przed samym meczem, żeby poczuć atmosferę, pojechaliśmy z kolegą, który, który też występował w barwach klubu sportowego. Zobaczcie, jak kibice już przeżywają ten, ten mecz derbowy, a więc myślę, że każdy piłkarz, który się utożsamia z jednym czy drugim zespołem, czuje tego spotkania i tak było właśnie przed, przed tymi, przed tymi spotkaniami.
Tak, trema jest, ale to po prostu jak sędzia już zagwizdże, już, już, już gramy mecz, to, to, to się raczej zapomina. Chyba że publiczność coś innego skanduje i, i przeciwko jakiemuś zawodnikowi, ale, ale generalnie jak ogólnie dopingują drużynę, to tak y, mobilizuje zawodników, dodaje skrzydeł do, do, do walki. Dlatego te, te wszystkie derby są bardzo emocjonujące i nigdy nie wiadomo, kto wygra. I w większości były bardzo wyrównane. Remisy były no, z, z, z jakąś taką małopunktową y, przewagą y, Widzewa. My czasami też wygraliśmy. No, różnie się to układało, ale przez te piętnaście lat grałem i po prostu byłem tylko w Ł K S-ie, dlatego się nazbierało tych meczy.
To znaczy na pewno y, zawsze ten marsz i kibiców na stadion, to było w zależności, gdzie był rozgrywany mecz. Tutaj mamy troszeczkę inną sytuację, ponieważ wiadomo, jest COVID, więc jest ograniczona ilość meczu, to kibiców na spotkanie, więc to też odbierze jakby splendor tego spotkania. Co mnie zapadło w pamięci? Na pewno cały czas komplet publiczności, straszliwa walka przez, przez dziewięćdziesiąt minut i tego y, będę też wymagał to w jutrzejszym meczu od jednego i od drugiego zespołu, bo derby to są derby, wiadomo, każdy patrzy na to, kto będzie rządził w Łodzi przez najbliższe pół roku. No chciałbym, żeby tutaj Widzew wygrał, bo, bo sentymentalnie bardziej podchodzę do, do zespołu z Piłsudskiego. Tak jak powiedziałem, statystyki na tą chwilę gdzieś nie bronią Widzewa, ale miejmy nadzieję, że zawodnicy po tych dwóch porażkach gdzieś wezmą sobie do serca nie tylko moje słowa, ale słowa wielu byłych zawodników Widzewa, którzy apelują do tego, żeby w końcu zagrać na poziomie takim, jakim jest nazwa Widzew.
Także to było coś wspaniałego i ta y, atmosfera przechodziła również na kibiców, ale wówczas nie było takiej, nie wiem jak to nazwać, bandytyzmu czy nienawiści, jak jest w tej chwili, bo to jest y, przede wszystkim patologia. Y, wtedy to było taka rywalizacja sportowa, y, bo myśmy się na, y, powiedzmy na, na Nowy Rok czy jakieś zakończenie sezonu spotykali wszyscy w Grantce, oni w Malinowej, my w Grantce, albo my w Grantce, oni w Malinowej. I następowało, jakby tu powiedzieć, takie <laughs> zbratanie dusz, bo my rywalizowaliśmy ze sobą, ale szanowaliśmy się.
Ruch z przejściem do Ł K S-u i z Ł K S-u do Widzewa z mojej strony był na pewno dobrze przemyślany, ale no z, z strony kibiców Ł K S-u na pewno było to źle odebrane, ale no ja musiałem patrzeć na swoją karierę, żeby ona się rozwijała tak, jak ja sobie zaplanowałem, żebym mógł po zakończeniu kariery z czystym sumieniem spojrzeć w lustro i powiedzieć, że wykorzystałem do maksimum to, co mogłem osiągnąć w piłce. Na pewno nigdy nie jest tak, że człowiek osiąga wszystko, ale uważam, że ten ruch z mojej strony był bardzo dobry i na pewno przyspieszył moją karierę piłkarską.
W pamięci najbardziej pamiętam, jak sobie strzeliłem samobójczego gola Widzewem, remisowaliśmy jeden jeden. Po prostu był strzał z linii bramkowej, wybijałem piłkę i było bardzo ślisko i, i po nodze mi poszła i pod całą poprzeczkę strzeliłem, ale już praktycznie piłka była za linią, ale jeszcze próbowałem ją wysoko dosięgnąć, nie dało rady. No ale tam zaczęliśmy atakować, ponieważ wiadomo, że u siebie graliśmy i Witek Nowak strzelił na jeden jeden, także taki zasłużony był Ten gol i wynik meczu. Także to mi najbardziej się jakoś tak utkwiło. Na pewno kto strzeli więcej bramek, to będzie zwycięzcą tego meczu, a faworytem jest Ł K S i ja stawiam na Ł K S, ponieważ no, nie wypada mi inaczej.
Patrząc po, po wynikach, na pewno bardzo dobrze rozpoczął Ł K S, natomiast no derby, no nie trzeba tutaj mówić, że nawet jak będzie grał ostatni zespół z pierwszym, to, to, to może być różnie. Jest to po prostu większa determinacja, są to, jest to taka, powiem, walka o przywództwo w Łodzi. Także ja tutaj bym nie skreślał Widzewa, niemniej jednak na dzień dzisiejszy faworytem, raz ze względu na to, że, że dobrze grają, dwa ilość punktowa jest Ł K S, natomiast no, no zobaczymy, no. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mówię, to są mecze, które gdzieś tam wyzwalają dodatkowe emocje. Ja bym chciał, żeby to był przede wszystkim mecz fajny i żeby miło się oglądało. Natomiast no, moje serce jest związane zawsze z Widzewem i bez wątpienia będę kibicował Widzewowi. Natomiast no, biorąc pod uwagę rzeczywiście rozsądek, Ł K S rozpoczął bardzo dobrze, ta zamiana z Ekstraklasy na pierwszą ligę na razie wyszła im na dobre, natomiast no, Widzew e, nie za bardzo wkomponował się w ten pierwszoligowy reżim, bym tak powiedział. No ale poczekajmy, poczekajmy do środy, zobaczymy. Zawsze boisko weryfikuje wszystko.
W tej chwili, mówię, no jest taka sytuacja, że ja nie wiem, czy w Ł K S-ie jest pięciu zawodników, którzy czują się łodzianinami. Ja nie wiem, czy w Widzewie jest tam pięciu czy, czy dziesięciu, którzy się, no dziesięciu to na pewno nie ma w podstawowej jedenastej, którzy się czują łodzianinami. Także te derby się w tej chwili, jakby to powiedzieć, zdewaluowały, jeśli chodzi o taką czysto sportową i poszanowania godną walkę. No dla tych zawodników, którzy są tam z Hiszpanii, z innych, z innych, no, to jest normalny mecz ligowy i, i tutaj, no cóż, nie można tego traktować jak, jak, jako tych derbów, które myśmy, myśmy grali.
Myślę, że zdecydowanym faworytem jest Łódzki Klub Sportowy, chociaż e, przerabiałem wielokrotnie te spotkania i wiem dobrze, że faworyt jest zawsze na papierze. E, Na pewno, na pewno to, że Widzew grał u siebie, zdecydowanie będzie uskrzydlało piłkarzy Widzewa.
To są mecze, w których nie ma faworyta. Jedna i druga drużyna ma pięćdziesiąt procent szans. Wiadomo, Ł K S bardzo dobrze e, zaczął, ma dwa zwycięstwa, Widzew dwie porażki, ale no, grał u siebie i paradoksalnie może dobrze, że teraz e, trzeci mecz gra e, z Ł K S-em, bo ewentualne zwycięstwo w tym meczu e, pozwoli na jakiś czas zamazać ten e, nieciekawy obraz z pierwszych spotkań.
A na pewno w, w pamięci kibiców też zostanie zapamiętane, bo rywalizacja kibicowska jest równie gorąca jak rywalizacja piłkarska. Nie chciałbym wskazać, kto wygra. Na pewno nie ma w tym meczu faworyta zdecydowanego.
No ja myślę, że faworytem jednak jest Ł K S. Zdecydowanie Widzew jest Beniaminkiem, Beniaminkiem Ł K S spadł z Ekstraklasy, skład się praktycznie nie, nie, nie zmienił, tak więc tutaj czysto, czysto piłkarsko patrzę, patrząc, zdecydowanym faworytem dla mnie jest Ł K S. Ale tak jak na samym początku powiedzieliśmy, są to, de-, są to derby, na pewno na, na, na Widzewie nikt za darmo nie, nie, nie odda punktów, tym bardziej, że ostatnie trzy mecze Widzewa nie były tak satysfakcjonujące, jak, jak, jak sobie to wyobrażają.
Ja tylko mam jedno takie życzenie, życzenie to moim marzeniem jest, żeby y, trzy punkty pozostały w Łodzi. Dlaczego? Dlatego, że no wiadomo, jak trzy punkty, to tylko musi być zwycięstwo której drużyny, którejś z drużyn. A ponieważ ja w dalszym ciągu uważam, że i Ł K S, i Widzew będą walczyli o awans do Ekstraklasy, to chciałbym, żebyśmy nie, żeby Łódź nie straciła tych, tych, tego jednego punktu, no bo wiadomo, że przy remisie to jest po jeden i jeden punkt idzie, jak to się mówi, w powietrze, który jest bardzo ważny, bo on później może zadecydować o awansie. Pomimo tego, że to jest drugi mecz, no trzeci mecz, ale właściwie drugi mecz kolejki, to tu każdy punkt się liczy na wagę awansu. Chciałbym, żeby tutaj trzy punkty pozostały w Łodzi.
To są opinie wybitnych piłkarzy, którzy mogli zagrać w derbach Łodzi i młodzi zawodnicy no, muszą brać z nich przykład, bo tak naprawdę ciężko jest wystąpić w tak spektakularnym meczu i ciężko jest osiągnąć takie sukcesy, jakie oni osiągnęli. A w naszym studio Arkadiusz Świętosławski, witam.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Legenda Sokoła Aleksandrów, ale także były zawodnik Widzewa Łódź. Arek, jak ty wspominasz derby Łodzi, dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, masz dwadzieścia lat i strzelasz bramkę i gdzieś tam spełniasz swoje marzenie chyba z dzieciństwa.
Każdy, każdy młody chłopak marzy o tym, żeby grać w piłkę jak na najwyższym poziomie. W tym przypadku jest, była to u nas Ekstraklasa. Ja przeszedłem do Ekstraklasy po kilku miesiącach grania w juniorach i czy kilku latach grania w juniorach, ale dla mnie to był taki przeskok, że, że no bardzo się stresowałem, a już nie wspomnę o takim meczu jak derby.
Jeszcze dostałem szansę grania całego meczu, udało mi się strzelić bramkę, byłem bardzo szczęśliwy. Niezapomniane chwile.
Co czuje taki młody zawodnik, wychodząc z szatni na stadion i wie, że po jednej stronie są kibice łódzkiego klubu sportowego, po drugiej stronie kibice łódzkiego Widzewa i cała Polska skupiona jest na tym meczu? Bo tutaj rzeczywiście trzeba sobie radzić z tremą, ze stresem.
Znaczy, no to jest na pewno, jak powtarzałem, ogromny stres dla młodego zawodnika. To jest nie, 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 do, nie do opisania, to trzeba przeżyć. Miałem mnóstwo kolegów, co naprawdę zapowiadało się bardzo dobrze, bardzo dobrze grali w piłkę, ale na meczach gdzieś nie dawali sobie rady, bo jednak ta psychika decydowała o, w dużej mierze o, o ich występie. No ja musiałem sobie dać z tym radę, jeżeli chciałem grać na takim poziomie, to musiałem sobie dać z tym radę. Wydaje mi się, że wyszło to <laughs> bardzo dobrze. Uwieńczyłem to bramką, wygranym meczem, także byłem bardzo szczęśliwy i do dzisiaj się z tego bardzo cieszę.
Za chwilę porozmawiamy o tym, jak wyglądały te ostatnie dni przed derbami Łodzi, bo to też są emocje już tydzień wcześniej, zwłaszcza w środowisku piłkarskim, ale naszym kibicom pokażemy koszulkę łódzkiego Widzewa z numerem osiemnastym. Arkadiusz Świętosławski w niej strzelił bramkę. Arek, ja już Tobie oddaję, bo to jest niesamowita pamiątka.
<laughs> Okej.
Zostawiłeś ją sobie.
Zostawiłem, no bo to taka pamiątka na całe życie, tak? Sami czy spotykamy się po, po iluś tam latach i jednak wraca, wracają wspomnienia, wracają yy, przyjemne chwile i cieszę się, że jestem z Aleksandrowa, z tak małego miasta, udało mi się zagrać w Ekstraklasie, strzelić bramkę. Zachęcam wszystkich młodych zawodników, żeby ciężko trenowali i dawali z siebie wszystko i więc być, być może kiedyś pójdą w moje ślady, w ślady Włodka Smolarka i, i tego im życzę bardzo z całego serca.
No może zobaczmy bramkę Arkadiusza Świętosławskiego w derbach Łodzi.
W tej sytuacji przewaga Widzewa była coraz większa. Gdy pierwsza połowa dobiegała już końca, na strzał zdecydował się Arkadiusz Świętosławski. Mocne uderzenie, ale Bogusław Wyparło wydaje się, że powinien sięgnąć piłki. Tymczasem trafia ona do siatki obok interweniującego bramkarza Ł K S-u. To była czterdziesta czwarta minuta meczu. Widzew prowadził już trzy do zera.
No miło się ogląda takie chwile, zwłaszcza że jesteś osobą z małego miasta, tak jak powiedziałeś. Zadebiutowałeś w łódzkim Widzewie, zagrałeś w derbach Łodzi, ale może powiedz mi, jak wyglądał tydzień przed tym meczem derbowym? Czy były emocje wśród zawodników, wśród trenera Franciszka Smudy?
No na pewno to taki specyficzny mecz, gdzie, gdzie i władze też klubu <laughs> mobilizują nas do tego, żebyśmy podeszli do tego meczu bardziej skoncentrowani. I no nie wspomnę o kibicach, którzy, dla których ten mecz też jest bardzo ważny. Ale my jako zawodnicy podchodzimy, podchodzimy do takich meczy jak do każdego innego, tak? To jest nasza praca, wychodzimy na boisko, żeby dać z siebie wszystko, wygrać ten mecz, ale dla, no tym bardziej dla kibiców, bo to jest bardzo ważne. Chcieliśmy wygrać ten mecz, udało nam się, żeby ich uszczęśliwić. No i na te kilka miesięcy, żeby Widzew rządził w Łodzi.
No akurat Widzew wygrał w tym spotkaniu pięć do zera.
<laughs>
Artur Wichniarek strzelił hat-tricka, nie strzelił jeszcze rzutu karnego. Czy ty pamiętasz, co działo się w szatni, o czym trener mówił przed tym meczem i czy byłeś zaskoczony, że, no, że zagrasz?
Ja o tym, że zagram, dowiedziałem się dzień wcześniej, tak naprawdę na, na, na odprawie takiej przedmeczowej. No i miałem trochę chwilę czasu, żeby się, że tak powiem, z tym oswoić. Mimo wszystko <laughs> i tak stres, nerwy, no nie wiem co jeszcze. Dobrze, że trafiłem na takich wspaniałych zawodników, jak, jak mówię, no jak Łapiński, Radek Michalski, Siadaczka. No to, to naprawdę bardzo w, w porządku koledzy. Jakoś mnie tam do tego meczu oswoili się, że tak powiem, oswoili mnie z, z tą tremą. No i jakoś tam dzięki też im pomocą i tam, wiadomo, jakimś tam swoim umiejętnością <laughs> wyglądało to przyzwoicie naprawdę.
Ale powiedz mi, czy jak już wyszedłeś na, na plac gry, to ta trema puściła? Czy musiałeś poczekać na dobre podanie, dobrą, dobre zagranie piłki, gdzieś tam oddać strzał, żeby poczuć się pewny siebie, bo czasem jest tak, że to idzie w drugą stronę, podanie czy strzał nie wyjdzie i, i można lekko, delikatnie się podłamać.
No na pewno. Powiem szczerze, że jak wyszedłem na to boisko, to odciąłem się troszeczkę od kibiców i od tego, co muszę zrobić na tym boisku, więc starałem się skoncentrować na meczu, żeby po prostu zagrać jak najlepsze spotkanie, mieć jak najmniej strat, jak najwięcej dobrych podań. A już, że tak powiem, o strzeleniu bramki taki młody chłopak może nie marzy. Marzy tylko, znaczy marzy, ale nie jest tak do końca przekonany. Marzy, ja marzyłem tylko o dobrym występie, żeby naprawdę pokazać się kibicom z jak najlepszej strony i, i myślę, że udało mi się to zrobić.
No dobrze, to Arkadiusz Świętosławski wygrał mecz z Łódzkim Klubem Sportowym pięć do zera i Arkadiusz Świętosławski wychodzi już z szatni, wraca do domu, przyjeżdża do rodzinnego Aleksandrowa Łódzkiego i Arek, jesteś królem kibiców z jednej strony tych Widzewa w Aleksandrowie.
<laughs> No na pewno. Aczkolwiek powiem szczerze, że jeśli chodzi o, o, że tak powiem, przeciwników, no to nie byłem jakoś taki jakiś piętnowany, bo wszyscy wiedzą, że jestem z Aleksandrowa, jest po prostu yy, Widzew był takim klubem, który ubiegał się po prostu wcześniej o mnie, dlatego tam zagrałem. Jakby to zrobił Ł K S, być może dzisiaj bym był zawodnikiem Ł K S-u. No, yy, takie są losy piłkarza, gdzie, gdzie, gdzie jest yy, postrzegany, gdzie jest yy, Gdzie, gdzie, gdzie go chcą, że tak powiem, tam, tam, tam idzie i stara się grać. Ja nie myślałem, że to będzie Widzew czy Ł K S. Starałem się grać jak najpierw piłkę. Czy to będzie Widzew czy Ł K S, to nie, nie było to dla mnie naprawdę pierwszorzędną jakąś tam decyzją. Widzew był pierwszy, grałem tam do dzisiaj, no z czego jestem naprawdę dumny, ale mówię, czy to był Widzew czy Ł K S, to, to kwestia po prostu była przypadku tak naprawdę.
To gratulujemy tego występu, gratulujemy strzelenia bramki, no i oczywiście życzymy młodym zawodnikom, aby spełniali swoje marzenia, tak jak Arkadiusz Świętosławski. Jeszcze Arek na koniec tylko zapytam, no właśnie, czego życzyć tym młodym zawodnikom? Stres jest, muszą na pewno to opanować, no ale też odpowiednio muszą być przygotowani do tego spotkania pod względem technicznym, pod względem fizycznym.
Ale przede wszystkim dzisiaj mamy, znaczy młodzi zawodnicy mają ten komfort, że mają, mamy psychologów. W moich czasach tego nie było, więc było naprawdę bardzo ciężko. Trenerzy w jakimś tam stopniu cię dopingowali przed, do, przed jakimś tam dobrym graniem, ale ja nie powiem, że tak miałem, bo naprawdę musiałem sobie wyjść i radzić sobie sam. Udało mi się to, ale młodzi zawodnicy muszą, muszą naprawdę dawać z siebie wszystko, wierzyć w swoje umiejętności i ciężko pracować, a kiedyś na pewno przyjdzie tego jakiś tam efekt.
Bardzo dziękuję Tobie za rozmowę i jeszcze tylko na koniec, kto wygra mecz?
Widzew. <laughs> Życzę tego z całego serca, ale biorąc pod uwagę yy, też doświadczenie Ł K S-u, może być różnie.
Arkadiusz, dziękujemy bardzo. My jeszcze na koniec mamy konkurs. Na stronie facebookowej można obstawić wynik tego spotkania do rozpoczęcia oczywiście meczu. Ten, kto wygra, kto będzie pierwszy, dostanie autograf Sławomira Majaka. Zdjęcie z autografem Sławomira Majaka, także zachęcamy do udziału w konkursie, a ja jeszcze dołożę może, żeby nie było tylko, że kibice Widzewa mogą wziąć udział w konkursie. Dla kibiców Ł K S-u jest nagroda, koszulka Aleksandrowa Łódzkiego z podpisem Pawła Golańskiego. To tyle, bawcie się dobrze, oglądajcie derby Łodzi. Przede wszystkim to jest piłkarskie święto, święto również kibiców. Miejmy nadzieję, że zakończą się tak, jak tego sobie życzycie. Do zobaczenia.
Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i pozdrawiam.